Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Rozpoczniesz teraz samodzielną praktykę, czyli własną sadhnę, asana relaksacyjna, ADVASANA. Połóż się na brzuchu, na macie. Wyprostuj ramiona przed głowę. Palce dłoni skierowane są wnętrzem do maty. Czoło jest na macie. Zrelaksuj całe ciało w tej pozycji ADVASANA. Jeżeli to ułożenie powoduje odczucie trudności w oddychaniu, umieść poduszkę pod klatkę piersiową. Po pewnym czasie, leżąc w relaksacyjnej asanie, bądź świadom, świadoma swojego ciała i otaczającej cię rzeczywistości. Delikatnie i spokojnie wyjdź z asany. Przekieruj swoje ciało na prawą stronę i podpierając się lewą ręką, podnieś się do góry z zamkniętymi oczami. Możesz pozostać w advasanie tak długo, jak potrzebujesz. Oddech wtedy przebiega naturalnie i spontanicznie. Usta są zamknięte. Oddychasz tylko przez nozdrza. Możesz liczyć wdechy i wydechy podczas praktyki, by umysł się nie rozpraszał i nie powracał do niechcianych myśli. Jeżeli chcesz pogłębić dodatkowo tą praktykę i przejść do kolejnego etapu, możesz koncentrować się na oddechu w ten sposób, że delikatnie dociskając brzuch do podłogi na wdechu, a na wydechu brzuch powraca w stronę kręgosłupa. Cała świadomość jest na relaksacji ciała i na oddechu. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej pogłębić praktykę, możesz w trzecim etapie dodać do synchronizacji z oddechem mantrę, na przykład mantrę Om. I wtedy intonujesz na wdechu mentalnie Om. I na wydechu intonujesz mentalnie Om.
I wybierz dla siebie odpowiednią wersję bądź wszystkie do praktyki Advasany. Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat.